Siema, witamy z Siquijor, Filipiny. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażemy, zabierzemy Was na najbliższą plażę od naszego domu. To jest dosłownie 5 minut motorkiem. Chodźcie, zobaczycie, gdzie mieszkamy i dlaczego tu przyjechaliśmy między innymi. Jedziemy.
Sige, abante! Wait, wait sa kay that's now I'm taking to the back.
Hala, wala doon! Hala. <laughs> Oh, we will leave the motor here.
Idziemy.
Asa man ka ato kag bakong? Now ato pre siya bakong oh.
To jest ta chatka, to jest stary dom tej koleżanki April, co przyjechała nas odwiedzić dzisiaj. Więc <clears throat> można powiedzieć, jest u siebie.
Ha, magyara motor dito. Magyara motor dito, te?
Obecnie tu nie mieszka, ale po drodze mijamy farmę Dragon Fruita. Motorkiem było dosłownie 3 minuty. I teraz na pieszo to 5 do 10 minut nam mówią tutaj lokalsi. Bo teraz idziemy inną drogą niż zazwyczaj.
I-follow ko YouTube, guys. Charis.
Gapaspas na si Leslie. Hindi kami ari paimbay.
Pani idzie tam z zaopatrzeniem na tą plażę handlować, tak mi się wydaje, zresztą nie wiem. Nie pytałem. Małe 5 minut. Może parę, 7 może. Przez las i dochodzimy. Zaraz zobaczycie gdzie. Las. To taka bardziej dżungla niż las. Bardzo gęsto porośnięte. Bujnie.
O. I tu mamy taki zagajnik.
Ano unsa may baybay sa ani te? Kuya. Wala mo na lagat kol?
Hello.
Napay daghang sakay? Pistol na.
Kapila? Kapila sila?
Layuan na kay nako. Daghang crowd ko.
O. My jesteśmy w takim miejscu.
Na, nindot to tapos na nabukad ko no, makapalit kami. Wala lagi ron.
I takie schody mocno strome prowadzą na dół. Ale ta woda tutaj i te palmy. Idziemy się zaraz wykąpać. O, jak się ze schodków zejdzie, to jest takie coś. Schodzić to pół biedy, ale później jeszcze trzeba będzie na nie wdrapać. <laughs> Ale co tam, damy radę. Zobaczcie.
Wa na noon ko ka kuan diri napita na. Nga si Jun ron kamo ga sa chat chat ug sayo mo kay ilahing iabot. Mao gyud. Sige lang kita ka diri ra ba gyud.
Są turyści.
Ay ginanggang diri.
Są vlogerzy. Sieci rybackie. O. I tu. To jest taka dzika plaża. Hi! Tutaj raczej jak turyści trafiają, to tylko jeżeli mają lokalnego przewodnika, bo samemu to ciężko trafić. O, można jedzonko kupić, przekąski.
I zobaczcie tamte zatoczki.
Ma'am, excuse po. Ma'am. Ma'am. Ma'am, sir, excuse po.
Dziewczyny sobie robią sesję urodzinową. Zaległą co prawda. Miała być w sierpniu, no ale koleżanka nie dojechała, nie dała rady. Takie klimaty tutaj. Czekam, aż dziewczyny przyjdą, sesję skończą. O, nawet jest policja tutaj dla ochrony. O, idą moje panie. O, i tu jest jeszcze taki jakby punkcik widokowy.
Gusto kayo mo chat og sayaw? Gusto kayo mo chat og sayaw?
O.
Ay, chat ako sayo ra mo dito.
Isa kami tiro mo atos gumagite. Higa, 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 pahiga ah.
Okay, higa, higa.
Higa.
Higa, alay sa basa. Last picture.
Sa gitna, sa gitna, sa gitna.
Gitna, gitna.
Tutaj panowie oferują usługi droniarskie.
Dapat gitna. Aura.
Można sobie zakupić zdjęcia z drona.
Gusto kayo mo chat og sayaw?
Dzień kończymy spaghetti z serem grana padano prosto z Włoch. Siadamy i jemy. Głodni jak cholera po tej plaży. Pozdrawiamy, do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!